Ty jesteś po lewej stronie kadru, więc musisz patrzeć na mnie w lewo.
Maciej! <laughs>
No to powiem ci, Paweł, to jest trochę problem.
Czekaj, spojrzę na ciebie. <laughs> Ty na mnie patrzysz. <laughs> Musisz mnie obrócić.
Mamy 2004 rok, wychodzi druga część Scooby'ego Doo, nadal ze scenariuszem Jamesa Gunna, w reżyserii tego typa, którego nazwiska dzisiaj nikt nie pamięta, czyli Raja Gosnell, który dał nam takie wybitne rzeczy jak Smurfy, Smurfy 2, Alex sam w domu, czyli czwarta taka bootlegowa część Kevina samego w domu.
Chihuahua z Beverly Hills. Trzecia? Ta już nie z Culkinem.
Wydaje mi się, że czwarta, ale no bootlegowa taka.
Bootlegowa. Dla mnie to jest no-name. Absolutny no-name. W sensie czytam nazwisko, nie mam pojęcia. James Gunn jakby kojarzę, ale jak potem przeczytałem te tytuły, to sobie tak myślę, wow, to są te wszystkie filmy, przed którymi krytycy ostrzegali, żeby nie wydawać na nie pieniędzy. I to się stało potem.
<laughs>
To jest interesujące. W pierwszym Scooby mam takie wspomnienia, że był to jeden ze spiraconych filmów, które miałem na kompie, nie wiem skąd.
Kiedyś wydaje mi się, że wszyscy mieli jakieś spiracone filmy na kompie od tak.
Ale takie wiesz, że odpalasz kompa i nagle o, filmy. Jest takie... Skąd one się tam wzięły? To dopiero jest tajemnica. Nie rozumiałem chyba tego filmu. W sensie pamiętam, że byłem w szoku, że te potwory są prawdziwe. To znaczy, że to nie jest zagadka na zasadzie kto to jest, zdejmijmy maskę na końcu, tylko że te potwory, dusze i tak dalej. Zupełnie nie pamiętałem tego, że on był jakiś super napakowany seksualnie i po twojej recenzji kliknąłem jeszcze jakiś materiał, dlaczego pierwszy Scooby-Doo był taki oversexualized i się okazało, że faktycznie był. Ten chyba już jest bardziej świadomie robiony. To znaczy już mam wrażenie, że ten rating od początku był gdzieś założony. Natomiast nadal jest to bardzo dziwny konstrukt i nadal nie wiem, dla kogo to jest film, bo z jednej strony mamy dużo gagów na zasadzie żygnę na ciebie, będziesz oblany, ha ha ha, zaśmieje się tylko nikt. Z drugiej strony jest też parę aluzji jakichś takich seksualno-dziwnych. To był pierwszy raz, kiedy oglądałem ten film. Chyba były pewne sceny, to miałem takie, że chyba już to widziałem, chyba to oglądałem.
Jeden z tych wypartych seansów.
Nie, na pewno nie widziałem tego w całości od początku do końca, bym sobie tego nie zrobił z własnej nieprzymuszonej woli.
O pierwszej części no nie ma co się za dużo rozwodzić, recenzja jest na kanale, możecie ją sprawdzić tutaj. Natomiast co do tej, nie wydaje mi się, żebym był w kinie. Nie wiem, kiedy ją widziałem, ale miałem tylko jedno wspomnienie z nią związane. Velmę w lateksie. Autentycznie, z całego półtora godzinnego filmu pamiętałem tylko ten jeden obraz. Nie wiem z jakiego powodu i to się nie wiązało chyba z jakąś traumą, mam nadzieję.
Maciej, Maciej, to przecież nie jest trauma. Daj spokój.
Jak teraz oglądałem ten film, co ciekawe, 2,5 raza na przestrzeni 2 miesięcy, próbując nieudolnie nagrać ten materiał, co pandemia pokrzyżowała, to przekonałem się, że nie jest to faktycznie tak seksualne jak pierwsza część, nie jest tak brudne jak pierwsza część i zdziwiłem się bardzo, bardzo mocno, że na tym filmie całkiem nieźle się bawiłem.
Nie, naprawdę? Serio?
Tak.
O czym ten film jest? Zawsze pytam o to gości, więc śmiało.
Coś się dzieje w muzeum. W sensie jest muzeum, oni są sławni i tam mają wystawę strojów, które zebrali na przestrzeni swoich wszystkich przygód. Ktoś te kostiumy kradnie i się okazuje, że niektóre te kostiumy żyją. Albo nie! Nie wiadomo, ale są w CGI. Fabuła naprawdę nie jest <laughs> istotna. Fabuła jest tak pretekstowa, że mówienie o fabule przy okazji tego filmu to jest dodawanie mu wartości, których w nim nie ma.
Nie zgodzę się z tym.
No come on!
Zestawiając te dwa filmy ze sobą, ten fabularnie radzi sobie znacznie lepiej. Przy pierwszej sporo rzeczy ewidentnie wyleciało, to było czuć podczas seansu. Ten film pod tym kątem jest zdecydowanie lepszy w odbiorze i jakiś taki bardziej składny po prostu. Nie mówię, że dobry, bo jemu trochę jeszcze jednak brakuje do dobrego w moim postrzeganiu. Lepiej się to śledzi, jest to bardziej czytelne, chociaż intryga jest też troszkę, wydaje mi się, że nazbyt skomplikowana. Ja się momentami musiałem zastanowić, po co bohaterowie są w danym miejscu i musiałem przypomnieć sobie, aha, bo te parę scen, oni powiedzieli, że w sumie fajnie by było gdzieś tam pójść do tej fabryki, czy do domu tego kogoś, bo ten ktoś coś tam kiedyś.
No ale to jest definicja pretekstowej fabuły właśnie, wszystko co powiedziałeś. Że to nie ma znaczenia, o co tam chodzi, bo chodzi o to, żeby oni przeszli z punktu A do punktu B, a potem do punktu C. Podejrzani to są też tacy pretekstowi podejrzani. Tak naprawdę wszystkich głównych bohaterów masz wymienionych w pierwszej scenie. Tam nie ma postaci w tym filmie, ani grupa nie jest zbudowana. Ten konflikt, który jest tutaj wytworzony, że Shaggy i Scooby mają jakiś problem, jest totalnie znikąd. Velma jako tam, nie wiem ile ona ma lat, kuźwa, 30 coś na bank. I ona ma problem z tym, że się boi chłopaka, bo ją zaprasza na randkę. Ja nie mogę tego traktować poważnie, nie mógłbym tego traktować poważnie, gdybym był 15-latkiem i miał podobne problemy. No a fabuła, ona nie jest skomplikowana, jej tam nie ma po prostu. I to, że ty nie wiesz, po co oni gdzieś idą, dokładnie o tym świadczy. Ten film mnie nie zaangażował w żadnym momencie. Jest pierwsza scena, która gdzieś tam kumuluje ci tak naprawdę 15 minut, to znaczy w pierwszej scenie masz przedstawionych i bohaterów, i ten świat, i problem, jaki będzie w tym filmie. Potem spędzasz kolejnych 10 minut na dywagacjach na temat nie wiadomo czego i dopiero znowu gdzieś po następnych 10 coś się zaczyna dziać, ale ten problem nie jest problemem, a na końcu oni robią rzeczy tylko dlatego, że zwykle na końcu się robi jakąś rzecz i wtedy wszystko znika i jest okej już.
Pamiętaj, że to po pierwsze jest sequel i to ścisły do filmu, którego w ostatnim czasie nie widziałeś. Co prawda tamten film też ma ten zasadniczy problem, że od razu wchodzimy w sytuację i nie za bardzo nam się przedstawia bohaterów, ale to ze względu na drugi punkt, czyli to, że to jest wersja aktorska serialu animowanego. Są filmy, które tłumaczą jakby ten świat osobom niezapoznanym, a są filmy, które się nie bawią coś takiego. No i Scooby-Doo, obie te części właśnie należy do tej grupy, że od razu dostajemy informację, no przecież znasz tych bohaterów, no to od razu idźmy do sytuacji.
To, że znamy jakichś bohaterów, to nie zwalnia nikogo z tego, że nadal musisz ich jakby setapować. To, że bohater pierwszej części przeszedł albo nie przeszedł jakiejś drogi, to nie znaczy, że w nowym filmie on nie ma przechodzić nowej drogi. I dobrym przykładem jest tutaj Spider-Man 2 z tego samego roku, którego podobnym problemem jak w tym filmie jest zachłyśnięcie się efektami specjalnymi i zbytnie na nich poleganie. To tutaj masz też bohatera, który jest częścią franczyzy, który jakby jest na ekranie od 50 lat i był wcześniej jeszcze w komiksach, więc w ogóle, w ogóle. I co z tego? Jakby i tak masz jakiś problem, z którym on się musi zmierzyć i jakąś zmianę, przez którą on przechodzi. I abstrahując od tego, że tam gdzieś jest jakiś doktor Octopus i on musi chronić miasto przed tym doktorem, który ma swój evil plan, który zresztą też jakby jest uzasadniony, dlaczego zły gość chce zrobić coś złego. Ale Spider-Man przechodzi jakąś drogę. Ja wiem, jaki on ma problem w tym filmie, wiem jakby jak kolejne wydarzenia ten problem mają rozwiązać. Scooby Ferajna ma problem, który jest totalnie zewnętrzny. Shaggy i Scooby mają problem, który teoretycznie gdzieś tam został zasygnalizowany, ale on no, jest tak naprawdę wzięty z kosmosu, jakby, no nie. W sensie jak jesteś w grupie od X przygód, bo ileś tam musieli już być w tej grupie, no to wiadomo, że jesteś w niej tym elementem, który żre chrupki i zawodzi, ale na końcu gdzieś to się przydaje, więc nagle robienie z tego problemu, no to jest leniwe, to jest po prostu leniwe.
Wydaje mi się, że akurat te wątki Kudłatego i Scoobiego oraz ten wątek romantyczny Velmy bardzo mocno koresponduje z pierwszym filmem. Nie chcę powiedzieć, że to zostało dobrze wykonane w tym filmie. Ta końcówka, poza tym, że ogółem trzeci akt jest strasznie męczący, nie znajduję to za dobrego rozwiązania, no co się w wątku romantycznym może wydarzyć. Ona zaakceptuje siebie i powie, a ja cię całkiem lubię. A oni powiedzą, ej, nie no, my też jesteśmy bohaterami. Nie robi to roboty za dużej tutaj. Chociaż jest kilka scen po drodze, które fajnie podkreślają to, co bohaterowie czują w ramach tej ich misji. To jest silnie skorelowane z tą pierwszą częścią ze względu na to, że tam Kudłaty i Scooby właśnie nic nie robili. To się też wydarzało w serialu bardzo często, czy w filmach, że oni są jakimiś takimi zbędnymi elementami tej ekipy, a też biorąc pod uwagę, jak próbują sobie poradzić z tym problemem na przestrzeni tego filmu Potworów na Gigancie, można zaakceptować, że oni po prostu nie zauważyli tego wcześniej. Oni nie są zbyt rozgarnięci. To też mnie w sumie denerwuje niestety w tych bohaterach, że oni są troszkę za głupi niż bohaterowie, których ja mógłbym lubić. Co do Velmy, to wydaje mi się, że to jest mocne naprawienie tego, co zostało ścięte w pierwszej części, bo wątek romantyczny Velmy w pierwszej części istniał, natomiast został całkowicie wyrzucony w montażu. Wydaje mi się, że James Gunn po prostu chciał jakby oddać tej postaci, co studio przy pierwszej części jej odebrało, czyli jakiś wątek romantyczny, który by troszkę ją uczłowieczył, no bo ona zawsze była tą kujonicą, która po prostu była zainteresowana wyłącznie nauką, no to co, może niech będzie tutaj też zainteresowana nauką, tymi szeroko pojętymi faktami, które kłócą się z uczuciowością, która w niej kwitnie i ona się jej boi. Jak dla mnie spoko. Może to jest kwestia tego u ciebie, dlaczego ty się aż tak źle bawiłeś na tym filmie, że po prostu nie jesteś wchłonięty w tę infantylność, z którą ja się zmagam na przestrzeni każdego filmu.
Zasadnicze pytanie brzmi, czy to znaczy, że ja nie jestem targetem i się nie poznałem? No nie, bo film dostał Złotą Malinę i był flopem w box office, więc generalnie to chyba nie jest dobry film po prostu i jako sequel nie działa, bo dostał Złotą Malinę za najgorszy sequel.
I wygrał z Obcy kontra Predator, Egzorcysta Początek, Anakondy, Polowanie na krwawą orchideę oraz w 80 dni dookoła świata.
Z tych wszystkich filmów widziałem ostatnio Alien vs Predator i Alien vs Predator ma ode mnie 2, a tutaj będzie jedyneczka, więc ja się zgadzam z tym werdyktem. Oczywiście, że tak.
Jedyneczka, no co ty? Aż tak?
No jest to straszny film, to jest film, który nie powinien powstać po prostu. Po co jest ten film? To nawet nie jest jakiś specjalny cash grab, bo pierwsza część nie zarobiła jakichś kokosów, żeby ta miała odnieść fenomenalny sukces.
Miała powstać trójka. James Gunn całkiem niedawno ogłosił, o czym miała być trzecia część. Dla zobaczenia tej obsady, bo ta obsada mi się bardzo podoba. Obejrzałem sobie tę trójkę. Szkoda, że nie powstała. Chociaż bałbym się, że znowu by zrobili taki film, którego jednym z głównych problemów jest to, że próbuje być bardziej kreskówkowy od kreskówki.
Jakiś bardzo trzeciorzędny problem tego filmu.
No dobrze. Z jednej strony to jest fajne, bo idąc na film, który jakoś ma korespondować z kreskówką, spodziewasz się tego, że oni będą a to oddawać hołd, a to rzucać jakieś easter eggi, więc też humor powinien być dosyć podobny, przynajmniej próbujący jakby właśnie nawiązywać do tej estetyki kreskówkowej. Tylko wydaje mi się, że ten film idzie już w totalną przesadę. Jest tak dużo dowcipasów, jakichś skeczy, dużo takich dźwięków kreskówkowych. To jest w zasadzie upchanie w każdą minutę metrażu pierdyliarda tych skeczy, więc w którymś momencie następuje jakieś takie przedobrzenie. Ten film potrafi zmęczyć tymi elementami, które nawet mi się podobały. Po prostu tego jest za dużo.
No tak jak powiedziałem, to jest jakiś trzeciorzędny problem tego filmu. Ten film ma problem z tym, że po pierwsze nie wie, czym chce być, bo o ile pierwsza część rozumiem, że miała być jakimś takim puszczeniem oczka dla dorosłych już fanów Scooby'ego Doo. Rozumiem zamysł, no nie wyszło, bo tam produkcyjnie to się pozmieniało. Whatever. Ten humor kreskówkowy, no humor nie polega na tym, że ktoś się wydurnia, to zwykle nie śmieszy, dlatego Adam Sandler jest dosyć kontrowersyjnym, dobrym komikiem, bo <laughs> jego filmy głównie na tym polegają. Humor generalnie polega na tym, że dzieje się coś głupiego, ale bohaterowie robią to na poważnie na przykład. Nie dlatego, że ktoś cały czas biega i robi <laughs> no nie. W sensie jakby rozumiem, że Scooby to robi, nie? Ale Matthew Lillard, który gra Shaggy'ego, to było jeszcze do zaakceptowania w krzyku, ale tutaj to jest po prostu parodia, no. Trochę tak jak mówisz, że on próbuje być bardziej kreskówkowy, ale z drugiej strony ja nie wierzę w to, że on uważa, że to jest zabawne. Jako aktor, który to odgrywa. Ja nie wierzę, że ktokolwiek na planie się śmiał.
Ja mam świadomość, że po prostu my oglądamy bardzo infantylny, pełen skeczy, niech ci będzie, że pretekstowej fabuły i w zasadzie to jest po prostu kilka miłych chwil z naszymi lubianymi bohaterami, których ten film zdecydowanie bardziej szanuje niż robiła to poprzednia część. Ten film jest za długi, ten film ma fatalne efekty specjalne i co ciekawe, one są gorsze niż w pierwszym filmie, co jest dosyć, dosyć niesamowitą cechą. To nie jest dla osób, które nie lubią Scooby'ego Doo.
To nie jest dla osób, które nie znają Scoobiego Doo. To jest taka miła, troszkę pusta, ale nadal miła rozrywka dla fanów. To, że Velma ma na przykład ten wątek romantyczny, to normalnie w Scoobym się nie zdarzało za często. Mamy w Wyspie Zombie troszkę to zasygnalizowane i trochę lepiej rozwinięte, ale równie prowadzące donikąd w Duchu Czarownicy. Z Duchem Czarownicy też mam to skojarzenie, że nagle znikąd w filmie pojawia się piosenka, która nie jest z tła jako taki, wiesz, teledyskowy przerywnik, tylko po prostu ktoś gra piosenkę. To, co mi się też skojarzyło z Duchem Czarownicy, to jest takie przeszarżowanie przygodówkowe w finale, w tym trzecim akcie i kwestia tego, że okazało się, że poza osobą, która jakby jest tym zbirem, to też mamy zjawy prawdziwe. Obie koncepcje są pociągnięte. Ten film w Polsce był dystrybuowany z dubbingiem. Pierwszy film aktorski dubbingu nie posiadał, był tylko z napisami, natomiast ten wprowadzono z dubbingiem i co jest bardzo istotne, to, że nie jest to dubbing z kreskówki. Jedyną osobą, która jest z pierwotnej obsady, jest Ryszard Olesiński, czyli głos Scoobiego, natomiast cała reszta jest wymieniona. Najniesamowitsze dla mnie jest to, że Velmę w polskim dubbingu gra Maria Peszek. Po raz kolejny przy Scooby muszę powiedzieć to samo. Osoba, która tłumaczyła dialogi, nie spisała się najlepiej. Tu taka masa żartów ucieka w polskim dubbingu. Dopasowanie głosów jest też takie, powiedziałbym, średnie. Kacper Kuszewski jako Fred, Jacek Braciak jako Kudłaty.
Okej, no Jacek Braciak dużo głosów ma, więc akurat Jacek Braciak...
Tak, chociaż on w tym filmie też się średnio sprawdza niestety. Co ciekawe, ta obsada, ale bez Marii Peszek, występowała też w jakimś takim słuchowisku wydawnictwa Siedmioróg. Nie wiem, to były chyba tylko dwa odcinki.
Tego, jak ja pamiętam animowane Scooby-Doo, to tam na przykład chodziło o to, że jest jakiś dom i on się otwiera, ale jest jakaś zjawa. A potem się okazywało, że to był dozorca, który po prostu nie chciał, żeby ten dom, z którym on ma jakieś wspomnienia, został zniszczony przez dzieciaki czy coś tam. W sensie, że jakby jego motywacja była związana z jakimś tam miejscem, nie? Tutaj mamy złego gościa, którego motywacją jest w dużym uogólnieniu zemsta, ale tak naprawdę nie wiesz, na czym ta zemsta ma polegać. W sensie chce ich pokazać w złym świetle.
Upokorzyć.
Natomiast tak byś myślał, dopóki on nie wbija do miasta z potworami i mówi haha, wydajcie grupę, to przeżyjecie. Panowanie nad miastem? Czy tylko zemsta na grupie? W sumie to w takim razie czy nie było jakichś prostszych metod niż wskrzeszanie potworów? Potwory są przywoływane do życia, ale one nie mają za zadanie przepłoszyć ludzi. One mają za zadanie być takimi mięśniakami, czyli równie dobrze mógłbyś wynająć całą ekipę z tego baru, do którego idą bohaterowie. What's his point? I nie wiesz tak naprawdę do samego końca. A to, że na końcu się okazuje, że jeszcze był wspólnik, który zostaje tak ej, pamiętacie tego statystę, który gdzieś tam się przewija? To był wspólnik. To jest oszustwo już w ogóle. W sensie ja myślałem o Alicji Silverstone jako o złolu od początku. Ona i Patryk to są jedyne dwa tropy. No ja myślałem o Patryku i uważam, że to też jest trochę oszustwo, bo on jest jakby podrzucany jako ten trop, ale generalnie kilka sytuacji, w których on się pojawia, a nie powinien, jest uzasadnionych. No tak, bo ja też szukałem rozwiązania. Jest takie, serio Patryk, jesteś gościem z muzeum, jakby weź Wrzuć na luz.
No i jeszcze te momenty, kiedy jest jakimś takim dziwnie niebezpieczny, ta scena w zaułku, gdzie przybija typa do ściany.
Co ty robisz? Tak. No, to jest typowy trop na zasadzie ej widzu, patrz teraz, myśl o nim inaczej. No tylko, że to jest podbudowanie twistu na zasadzie już będziesz wiedział, kto jest złolem, to zupełnie nie wracaj myślami do tych scen, które ci podrzuciliśmy, żeby cię zmylić. Bo się okaże, że nagle za dużo masz pytań, a my za mało odpowiedzi. To jest moim zdaniem główny problem tego filmu. Odległość między tym, jak jakaś informacja zostaje przedstawiona, do rozwiązania problemu, czyli od setupu do payoffu jest no minimalna, nie? To jest problem Hobbita też. Ojej, mamy problem, ale ja mam rozwiązanie. To tak się bawią dzieci na podwórku. O, ja się strzelam laserem. Nie, bo ja mam tarczę, ale ja mam laser, który przebija twoją tarczę. To jest jakby to, co robi ten film. O nie, on jest zły i ma miecz, ale ja się umiem bić na miecze. To nie jest satysfakcjonujące, bo ty nie wiesz wcześniej, że ci bohaterowie to potrafią. Oni nie muszą nic zrobić w trakcie, żeby nagle potrafić rozwiązać problem, tylko okazuje się, że oni od początku mogli go rozwiązać, tylko jeszcze tego nie wiedziałeś, bo nie było tego problemu.
Paweł, czy jest cokolwiek w tym filmie, co ci się podobało?
Nie. To jest film, który bym wyłączył gdzieś w 5. minucie, gdybym się nie umówił z tobą na nagrywanie tej recenzji.
Przepraszam.
Moja dziewczyna próbowała to ze mną obejrzeć i stwierdziła, że woli jednak się położyć spać. Będzie głupie porównanie, ale oglądamy sobie teraz na przykład na Netflixie program o ładnych ludziach na wyspie, nie? I to trwa godzinę i to jest dużo lepsze spędzenie czasu niż Scooby-Doo 2. Polecam. Too Hot to Handle, tylko na Netflix. Netflix, give me money. <laughs>
Nie jesteś w stanie nic znaleźć pozytywnego w tym filmie?
Nie, nic, naprawdę nic. Naprawdę, naprawdę nic. Nie! Jest jedna rzecz!
O, hip-hop.
Przepraszam! No i teraz nie pamiętam, jak się to nazywa. Nie, jak się nazywa ta piosenka? Coś tam z music. Tak, gdzie jest montaż, jak oni byli młodzi i tam jest taka fajna muzyczka. <laughs> Moja ocena? Jeden zły potwór CGI na 10.
To dla mnie to jest tak 5 eksponatów muzealnych na 10.
A czy te eksponaty są w złym CGI?
Tak.
<laughs>
Za 2 tygodnie widzimy się z potworem z Loch Ness, a to był Paweł Panfil z kanału Miszcz Fotela.
Tak się nazywam.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.